Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Pierwsze czytanie z dnia z Księgi Izajasza. Pan przemówił do Achaza tymi słowami: proś dla siebie o znak od Pana, Boga Twego, czy to głęboko w Szeolu, czy to wysoko w górze. Lecz Achaz odpowiedział: nie będę prosił i nie będę wystawiał Pana na próbę. Dlaczego? No bo to już nie jest jego Bóg. On stwarza tylko pozory, ten Achaz, że Bóg jest jego Bogiem, ten prawdziwy. Bo on już zaczął składać ofiary innym bogom. I już wszedł też w sojusz z Tiglat-Pileserem, z takim królem asyryjskim. Dlaczego? Ponieważ na Achaza napadło dwóch królów, Pekach i ten drugi, zawsze zapominam, i Resin. Pekach i Resin. Dwaj, jak to Pan mówi przez Izajasza, dwie włócznie, takie dwa niedopałki, które ruszyły na właśnie Achaza i Judę. I kiedy Achaz usłyszał, że oni się wybierają przeciwko niemu, to on zadrżał. Jego serce zadrżało i serce ludu też, jak drżą od wichru drzewa w lesie. Czyli wyobraźcie sobie taki wielki huragan, który nawet łamie te drzewa i tak miata tymi drzewami. Tak oni są zmiecieni, tak się boją tego, co się za chwilę stanie. Ten Achaz i cały lud. A Pan przychodzi przez proroka Izajasza i mówi dwukrotnie, żeby się nie bał, a za drugim razem, żeby prosił o znak dla siebie, ale on nie chciał. Dlaczego? Bo to już nie jest jego Bóg. Nie będę prosił, nie będę wystawiał Pana na próbę. Człowiek po prostu już nie wie, co mówi, bo już ma sojusz tam w planach z Tiglat-Pileserem, któremu ufa.
a nie Bogu. I potem ten Tiglat-Pileser zniewoli Achaza i to bardzo mocno. I każe mu płacić kontrybucję. Achaz ukradnie srebro i złoto ze świątyni pańskiej. Potem jak Tiglat-Pileser mu pomoże i najedzie Damaszek, tego Rezina, tam pobije i ludzi stamtąd, z tego Aramu wypędzi, no to Achaz sobie tam pojedzie do tego Damaszku i zobaczy ołtarz. I on zapragnie mieć taki ołtarz u siebie. No i zbuduje taki ołtarz według tego wzoru. No i <laughs> jego życie stanie się już złe. On będzie do tego Szeolu, do tej otchłani już tam się zbliżał, do piekła i nadal nie będzie prosił Boga. Smutne, nie? Bóg chce człowiekowi pomóc, a człowiek nie chce. I można by było też powiedzieć, że Izajasz naprawdę daje takie silne argumenty, żeby zaufać Bogu. Dlaczego o tym mówię? Bo dzisiaj wielu ludzi, kiedy spotyka się z jakąś siłą argumentu, to czują się tacy zaatakowani, jakby ktoś siłą chciał ich nawrócić. Na przykład strasząc piekłem, albo mówiąc: człowieku, w niewolę wpadniesz. Nie rób tak, nie nawracaj mnie siłą. A jaką siłą cię nawracam? W którym momencie? Podnoszę na ciebie ręce? Przymuszam cię? Jakoś fizycznie? No nie. Tiglat-Pileser cię fizycznie zmusi do tego, żebyś mu oddawał cześć i żebyś mu płacił kontrybucję, żebyś myślał o nim, żebyś się bał, żebyś miał później sny, jakieś koszmary, żebyś choroby jakieś do siebie przyciągał. No, Tiglat-Pileser jest symbolem demona, któremu człowiek ufa. To on na ciebie naskakuje, to on cię przymusi. Bóg daje ci siłę argumentu. Stawia przed tobą Izajasza, stawia przed tobą proroków, ludzi, którzy są blisko ciebie. Nie chcesz słuchać?
To tak jak często jest <laughs> podobnie do sytuacji, kiedy człowiek zakocha się w jakiejś kobiecie, mężczyzna zakochał się w jakiejś kobiecie, mama popatrzyła swoim okiem, mówi, nie, to nie ta. Aj tam, mamo, ty się nie znasz, nie? Ale mama ma to swoje oko. I później się okazuje, że mama miała rację. Tak nie zawsze musi być, ale tak często jest. A u Boga zawsze Bóg ma rację. Proś o znak Boga Twego. Czy to głęboko w Szeolu, czy to wysoko w górze. W każdym momencie proś o znak. Tylko nie bądź niedowiarkiem. Nie wystawiaj Boga na próbę, jak to robili faryzeusze, którzy ciągle prosili o znak. Kolejny, a było ich mnóstwo. Nie chcieli uznać Jezusa za ten właśnie znak. Oto Panna pocznie i porodzi syna i nazwie go imieniem Emanuel. Bóg z nami, On jest z nami. On naprawdę jest z nami, kiedy my jesteśmy z Nim. Ale z Achazem go nie ma. Dlaczego? Bo Achaz powiedział, nie chcę. Nie będę wystawiał Boga na próbę. Izajasz mówi, czyż mało wam uprzykrzać się ludziom, iż uprzykrzacie się także mojemu Bogu? Co to znaczy uprzykrzać się? Prowadzić wojny. Nadużywać cierpliwości. Tak możemy też to przetłumaczyć. I rzeczywiście Achaz prowadził wojny z ludźmi, takie niesprawiedliwe. Chociaż się bronił, to jednak po swojemu, a nie po Bożemu. Zło dobrem zwyciężaj, a nie złem. A Achaz próbował zło zwyciężyć złem, wchodząc w złe sojusze z Tiglat-Pileserem, a nie z Bogiem. I też prowadził wojny przeciwko Bogu. Nie prowadził wojen bożych, tak jak Dawid, takie duchowe wojny, które trzeba zwyciężać, tylko je przegrywał, bo prowadził wojnę przeciwko Bogu, bo nie chciał słuchać Jego proroków. I on już jest niepewny, ten Achaz. I często tak jest, że ludzie są niepewni.
którzy nie ufają Bogu. Są niepewni. Oni są na pewno niepewni. Ci, którzy zaufali Panu, są pewni. Bóg daje im znak zawsze. Zawsze im pomaga. Oni zawsze wiedzą, gdzie są. To tak jak z Maryją. Maryja jest z Bogiem. Bóg jest z nią. I kiedy przyszedł do niej anioł, to ona była zaskoczona, ona była zmieszana. Ale ona nie była jak te drzewa na tym wietrze, takie łamane. Nie była zatrwożona. Ona rozmyślała nad tym i nie powiedziała, dobra, to daj mi, aniele, czas 3 dni, 5 dni, 20 dni, 20 lat. Ja to sobie przemyślę i potem ci dam odpowiedź. Nie, ona od razu odpowiedziała. Oto ja, służebnica pańska, niech mi się stanie według twojego słowa. I odszedł od niej anioł, bo ona jest łaski pełna. Bo Pan naprawdę jest jej Panem. Bóg jest naprawdę jej Bogiem. Bo ona jest czuwająca. Ona jest otwarta na Boga. Ona Bogu nigdy nie powie nie. A my tak, my Bogu powiemy nie. Bo jesteśmy jak Achaz, który szuka zbawienia gdzie indziej. A jak pojawia mu się prorok, no to on tego proroka nie słucha. Tylko pamiętajmy, że my dzisiaj na Izajasza patrzymy jak na proroka. A w tamtych czasach, no Izajasz to Izajasz, coś tam powiedział, coś tam wygłosił, coś tam się stało, coś się jeszcze nie stało. To jest takie niepewne. To tak jak z objawieniami prywatnymi wtedy było. Pojawiła się jakaś postać z jakimś słowem z objawienia prywatnego i jakieś proroctwo prywatne i mówi: Pan cię wzywa do tego i tego i zrób to. No, na takiego człowieka można różnie spojrzeć, na takiego Izajasza. Można go przyjąć albo odrzucić. My dzisiaj patrzymy na Izajasza inaczej, z szacunkiem. Gdyby nam się Izajasz objawił, to byśmy go posłuchali, ale skąd wiedzielibyśmy, że to jest Izajasz? My się często powołujemy na Biblię, na to, co jest napisane w Izajaszu. Pokazujemy palcem, tu jest napisane. Ale gdyby przyszedł ktoś w mocy Izajasza, to byśmy nie posłuchali, niestety.
Bo w naszych sercach często Boga nie ma. Musimy o tym pamiętać. No bo po to chodzimy do spowiedzi, żeby Bóg wrócił do naszego serca. Jeśli zgrzeszyliśmy ciężko, no to go straciliśmy. A są ludzie, którzy mówią, nie, ja nigdy Boga nie tracę. Jak zgrzeszyłeś ciężko, to straciłeś Boga. Nie masz już Go. I dlatego nie możesz z Nim współdziałać, współpracować. Ale ty nadal możesz twierdzić, ja mam Boga. Wyspowiadam się i koniec. A skąd wiesz, że się dobrze wyspowiadasz? A może twoje spowiedzi są nieważne i to od wielu lat? Bo sam chcesz do tego dojść. Do prawdy. Ktoś, kto sam tak chce żyć jak Achaz, sam decydować o sobie, w końcu stanie się samotny w piekle. Ja sam, ja sam, nie będę wystawiał Pana Boga na próbę. Ja już mam pomysł, żeby się do Tiglat-Pilesera zgłosić. On to ma potęgę i siłę. Tak, tylko że ten Tiglat-Pileser cię tak zniewoli, że chłopie, że potem nawet twój syn będzie błagał, prosił, żeby ta Asyria nie niszczyła ich. Ten Ezechiasz. Ale on już będzie sprawiedliwym królem. Niestety po nim przyjdzie jeszcze gorszy. I wtedy, jak przyjdzie Manases, to i zgrzeszy tak naprawdę już mocno, to Pan już powie dość. Wszyscy do Babilonu. Nie ma dla was ratunku. Zginiecie. Koniec, kropka. Nawet jak się Jozjasz pojawił i zrobił taką super reformę i Pismo Święte odnaleźli i wreszcie zaczęli czytać. Pan już powiedział, dość, nie ma, musicie ponieść karę, musicie ponieść konsekwencje swoich grzechów. No i tak często jest z nami, że my jesteśmy jak ci królowie, którzy następują jeden po drugim. Najpierw jesteś Achazem, potem Ezechiaszem, czyli sprawiedliwym, potem znowu jesteś niesprawiedliwy i to tak grubo, potem jeszcze Amon się pojawia też, no i później Jozjasz. I takie górki, pagórki, takie sinusoidy w naszym życiu są. I w końcu Pan Bóg mówi dość, nie ma. Babilon. No ale ty nie musisz iść do Babilonu tak pokornie. Więc Mogą ci wydłubać oczy, czyli oślepić cię, sprawić, że już nigdy nic nie zobaczysz, wpadniesz w ciemność, no i trafisz tam, gdzie no nie ma światłości, tylko jest ciemność. Patrzmy na tych królów też jak na takie momenty w naszym życiu. Jest gorzej, jest lepiej, potem znowu gorzej, już jest bardzo źle. Nawracamy się, już myślimy, że będzie okej, bo konsekwencje naszych grzechów już przerosły nas, już jesteśmy połamani jak te drzewa w tym lesie. A Pan mówi, okej, to ja to zaoram wszystko, wyrwę te drzewa z korzeniami, zaoram. Niech tu poganie sobie przyjdą, nie pomogę ci, no i zobaczysz, jak to jest być z dala ode mnie. Jak to jest tak naprawdę cierpieć z dala ode mnie. No, żebyśmy jeszcze mieli dużo czasu na to nawrócenie, ale tak nie jest. No nie mamy tego czasu za bardzo. Nie wszystko się w naszym życiu wypełni, co jest tam u tych królów. No bo nie wiemy, ile mamy czasu. Więc nie wolno odrzucać posłańca Bożego. Tak jak zrobił to Achaz. Trzeba go przyjąć natychmiast. A nie przyjmiesz go, jeśli Bóg nie jest twoim Bogiem. Tylko udajesz, że On jest twoim Bogiem. Rączki złożone, różaniec w ręku, co jakiś czas spowiedź, do kościółka co niedziela, czasami Biblię przeczytam. Achaz też takie rzeczy robił. Tylko działał na dwa fronty. I dlatego nie wszedł w tą prośbę, w ten nakaz, który Izajasz mu powiedział. No i przegrał on i wszyscy ci, którzy byli obok niego. Mam nadzieję, że to komuś pomogło, nawet jak przestraszyło, to super. <laughs> Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.